Do boku! Młody! Owen! Stronę masz. Jedź, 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 Owen, jedź! Dobrze!
Jeszcze raz, jeszcze raz, spokojnie.
Grajcie piłką!
Teraz powrót, wszyscy! Ładnie.
Pisuję o tej sytuacji, jak on był trenerem na mundialu. Tak, tak.
Właśnie powiedz, że chciałeś dograć. Wracaj, przesuńcie!
Podejdź już, już. Ale chuj już, kurwa. Ty no, ani razu się nie wkurwiłem przez cały sezon. Wszystkie mecze na spinie, kurwa. Gramy o nic, jestem wkurwiony.
I nie to, żeby było jasne, to
Brawo, Seba!
drużyną, która nie wygrała na boisku meczu w tym sezonie. Tak. I przyszli w 10.